pięćset plus od pomysłu do gotowego projektu przeszło liczne zmiany. Jednak politycy PiS na tym nie poprzestali i teraz chcą wprowadzić kolejne modernizacje. Bez wątpienia ucieszą one samotnych rodziców. pięćset plus już na samym początku wzbudzało wiele emocji. Jedni byli tym pomysłem zachwyceni, inni natomiast bardzo mocno go krytykowali. Warto zaznaczyć, że pierwotnie pięćset złotych miało przysługiwać już od pierwszego dziecka, ale ostatecznie, aby dostać takie dofinansowanie, trzeba spełnić niektóre warunki. Oczywiście od drugiego mamy już przyznawane świadczenie niemalże bezwarunkowo. Jednak teraz rząd PiS przygotowuje poważne zmiany, które powinny się spodobać wielu samotnym rodzicom. Kolejne zmiany w pięćset plus wybory zbliżają się wielkimi krokami, a aktualna sytuacja rządu PiS nie wygląda najlepiej. W takim wypadku wprowadzanie zmian do programu pięćset plus ponownie może wzmocnić pozycję PiS. Zwłaszcza że niektóre z warunków wymaganych do otrzymywania tego dofinansowania według wielu osób są po prostu niesprawiedliwe. Pierwsza z wprowadzanych zmian dotyczy progu dochodowego, którego nie możemy przekroczyć, chcąc pobierać świadczenie na pierwsze dziecko. Do tej pory wynosił on osiemset złotych, ale w obliczu wzrostu płacy minimalnej wiele osób mogłoby stracić swoje pieniądze. Rząd nie podał dokładnie, o ile wzrośnie próg minimalny, ale musi zostać zwiększony o przynajmniej sto złotych. Kolejna planowana zmiana ucieszy bez wątpienia samotnych rodziców, którzy w pojedynkę muszą zmagać się zarówno z rodzicielstwem, jak i dbaniem o finanse rodziny. Do tej pory osoba samotnie wychowująca dzieci, nieważne ile, musiała mieć zarządzone przez sąd alimenty.
To sprawiło, że wielu samotnych rodziców, którzy opiekują się dwójką lub większą ilością pociech, zwyczajnie nie mogło otrzymać dofinansowania od państwa. Jednak w jednym z wywiadów minister Rafalska zapowiedziała, że trwają prace nad zmianą tej sytuacji. Planujemy ograniczenie wymogu ustalenia alimentów przez osobę samotnie wychowującą dziecko do wniosków o pięćset plus na pierwsze dziecko, wyjaśnia Elżbieta Rafalska. Takie modyfikacje według wielu osób powinny zostać wprowadzone znacznie wcześniej, ale fakt, że dopiero teraz rozpoczęto nad nimi pracę, mogą nie być przypadkowe. Mimo wszystko wiele rodzin bez wątpienia na nich znacząco skorzysta, co do tej pory było niemożliwe.